Cześć i czuwaj! Dzisiaj zajmiemy się nauką piosenki Hej w góry. W tej piosence występuje jedno bicie oraz cztery różne chwyty. Dodatkowo zwrotki gra się dokładnie tak samo jak refren, więc myślę, że nauka całości będzie dla Was przyjemna. Bicie, które występuje w tej piosence, przedstawia się tak. Czyli trochę wolniej tak. Jeśli natomiast chodzi o chwyty, to mamy tutaj C-dur, D-moll, F-dur i G-dur. Jeśli chodzi o kolejność występowania chwytów, to wygląda ona tak. I zaczynamy sobie od chwytu C-dur i gramy go dwa razy. Później dwa razy gramy chwyt d-moll. Następnie dwa razy gramy chwyt F-dur. I na końcu raz gramy chwyt C-dur i potem raz gramy chwyt G-dur. Całość, zagrana bez żadnych przerw, prezentuje się tak. Jeśli zagramy taką sekwencję dwa razy, to otrzymamy zwrotkę i jednocześnie otrzymamy też refren, ponieważ gra się je dokładnie tak samo. Teraz zagram bez przerwy całą taką przykładową zwrotkę. Myślę, że teraz możemy już zagrać i zaśpiewać całą pierwszą zwrotkę oraz refren.
Zagrajcie nam, może się cofnie czas do tamtych dni z naszych marzeń, do dni spędzonych.
Pośród sennych skał. Zagrajcie mi, a nie zapomnę. Hej, w góry, w góry, w góry, popatrz, tam wstaje blady świt, tam wstaje jeszcze tak nieporadnie, chcę ominąć szczyt. Hej, miły panie, czekaj, zaraz my też będziemy tam, będziemy, nie będziesz musiał schodzić w połoniny sam.
Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmiku. Zapraszam też do obejrzenia innych moich filmów i powodzenia w nauce. Do zobaczenia. Cześć i czuwaj!